Dzień dobry. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, szanowni państwo, opowiemy wam o człowieku, którego opisał Jacek Gądek w tygodniku Newsweek, cichy komandos prezesa, Szefernaker ma dbać o to, aby PiS i Nawrocki byli jak jedna pięść. To jest bardzo ciekawy człowiek. Z, to jest facet, którego formalnie do ojcostwa jego przyznaje się Joachim Brudziński. On jest ze Szczecina. Brudziński, pseudonim Jojo, o nim jest teraz cicho, ale to jest facet, który był bardzo mocno rozważany przez Kaczyńskiego samego jako jego następca, dlatego że on, tak jak wydawało się Kaczyńskiemu, tak jak w czasach, kiedy myślał, czy by nie zostać jakimś nadprezesem, to po prostu uważał, że Błaszczak będzie, przepraszam, zbyt, no nie można powiedzieć jaki, zbyt miękki, giętki i po prostu taki, że nie będzie po prostu, to będzie z każdą duperelą latał do Kaczyńskiego. Tutaj trzeba znaleźć sobie złoty środek. Wiecie Państwo, za co? Tutaj akurat polecam wszystkim książkę Kulisy PiS Kamila Dziubki. Tam jest zbiór w większości anonimowych wypowiedzi polityków PiS, także ludzi związanych z Gowinem na temat i, i Solidarnej Suwerennej Polski, na temat PiSu, na temat całej tej zjednoczonej łże prawicy. Otóż a oni tłumaczyli, że Szydło poleciała za zbytnią samodzielność, czyli że za mało latała do Kaczyńskiego, robiła rzeczy. Kaczyński chciał generalnie, wiecie Państwo, dla mnie to byłoby uwłaczające współpracować z ludźmi, którzy by przychodzili do mnie i pytali się mnie z każdą, za przeproszeniem, duperelą, jak ona ma wyglądać. Jarosław Kaczyński w większości wypadków myśmy kiedyś, on lubi takie rzeczy, myśmy Państwu żartowali, że jak on poszedł do szpitala tam w roku bodajże dwa tysiące było osiemnastym, tam na jakieś tam kolano, no to czy tam tak osiemnastym, to że po prostu groziły, bo w jak, w przestoje, bo w jakimś urzędzie wojewódzkim nie wiedzieli, jakiego koloru papier toaletowy zamówić, bo nie było Kaczyńskiego, żeby się spytać, a to oczywiście żart, ale na przykład jakbyście zobaczyli, tam wybuchła wtedy afera z Piętą i z panią Izabelą Pek. Polecamy książkę Noce z Dudą. I pani Izabela tam właśnie opisała ten swój romans, ujawniła i tak dalej, a jeszcze potem korespondowała z Dudą. Z tego był jakiś gigantyczny problem i oni nie wiedzieli, czy mają to potępiać, czy nie. W związku z tym wszyscy zanurkowali na peryskopową, po prostu nikt się nie, tego, dopóki Kaczyński nie dał egzegezy, co mamy robić, czy, czy potępiać, czy prowokatorka, czy ofiara, po prostu bez.
Tak. Obronić piętę.
Tak, obronić piętę, po, po, pogrążać piętę, po tego, po prostu bez Kaczyńskiego to oni nie wiedzieli po prostu, co mają myśleć. To jest e, kiedyś e, świętej pamięci Maciej Rybiński, e, Ryba, taki właśnie kiedyś mówił, że po prostu, e, że niektóre autorytety moralne nie, nie, nie rozumieją, jak bardzo, przepraszam, teraz zacytuję, to licencja poety, poetyka, że jeżeli nam nie powiedzą, co mamy myśleć, to chodzimy wszyscy jak pojebani. I to jest, to jest ten stan, gdzie w PiSie po prostu ludzie się boją powiedzieć, co myślą, bo nie, dopóki nie wiadomo, co myśli Kaczyński. To trochę tak jak z tym klaskaniem za czasów Stalina, że był, musieli wprowadzić faceta, który przychodził i pokazywał, że jest koniec klaskania, bo tak to nikt nie chciał być pierwszym, który przestanie klaskać. To było naprawdę kłopotliwe, jak tam siedziało dwadzieścia minut osób i, i klaskało i, i nikt nie chciał przestać. I wiecie Państwo, to, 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 to są problemy. Szefernaker jest, Andrzej Duda go określił cyfrowym szogunem. Ma świetne układy z Dudą, ma świetne układy z Kaczyńskim, który docenia, że on jest fachowcem od mediów i w ogóle wygląda, ja też miałem jakiś tam własny...
Nie jest bufonem. To on nie jest bufonem. Nie.
Tak, ale miał jeszcze taką...
Jest skromnym człowiekiem.
Matę jeszcze, jeszcze w czasie kampanii wyborczej słyszeliśmy, że po prostu miotał na swojego obecnego szefa po prostu, a wówczas...
Miał dosyć.
Znaczy tak, on miał, on miał dosyć tego, że po prostu, cytujemy, że zajmuje się wymyślaniem po prostu coraz głupszych wymówek dla jego żony, żeby uwierzyła w to, że on ją nie zdradzał na tych wyjazdach.
Na przykład, na przykład te, robienie, robienie, robienie wszystkim wody z mózgu, wody z mózgu odnośnie statku miłości.
Dynamicznej polityki.
No przecież to do tej pory nie zapłacił, nie, temat się ciągnie, temat się nie skończy.
Tak. No i to było...
No,
Szanowni Państwo, on obiecał, że zapłaci za ten wynajem właśnie tych pomieszczeń, które były nazwane <clears throat> przez pracowników Statkiem Miłości. I tak odczuliśmy drobną sympatię do pana Szefernakera, ale to też kiedyś mieliśmy do Mastalerka, po czym Mastalerek wyszedł i zaczął mówić. Nie wiem, jak tam będzie tym razem, bo Mastalerka lubiliśmy za to, że była, była taka scenka, która dzięki nam kursowała, że to, to był rok dwa tysiące piętnasty i on po prostu pił piwo z jakimiś trzema kolegami albo ludźmi, którzy wydawało mu się, że to koledzy byli. I zadzwonił prezes Kaczyński do niego i on pokazał wszystkim, patrzcie, kto dzwonił, i odłożył słuchawkę. I my, szanowni Państwo, my się śmieliśmy z Mastalerka, że ta, ta rozmowa jeszcze nie dokończyła się, a już po prostu wszyscy na wyścigi po prostu składali meldunki Jarosławowi, co ten po prostu obrazoburczy.
Zanim z pubu wyszedł, to już był po masterze.
Tak, już, już było tak, już było po Mastalerku, już go tam Jarosław Kaczyński zrobił jakieś tam zebranie, na którym powiedział, że albo Mastalerek,
Nigdy, nigdzie i śledził, gdzie był zatrudniony jeszcze przez ileś lat. Tak.
tak, ale nie, że, że albo on będzie na listach PiSu, czyli Jarosław Kaczyński, albo pan Mastalerek. I to jest, i to, to, to nas, to nas rozbawiło. I w każdym razie byliśmy gotowi, jak go wziął, zatrudnił Duda, to myśleliśmy, o, może będzie trochę śmieszniej, może trochę mądrzej, ale potem się okazało, że to, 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 że ktoś postąpił, nam się wydawało odważnie i dowcipnie, okazało się, że był po prostu głupi i nie wiedział, z kim można pić.
Będzie, będzie to
I wiecie Państwo, my też kiedyś robiliśmy jedną imprezę. To była taka impreza u nieżyjącego już, znaczy korzystaliśmy z jego gościny, Sławka Janowicza, to ponieważ tam było dużo osób, no to padło hasło, pod hasłem, no to tylko panowie, no jeżeli ktoś chce napisać notatkę, to mówię, to przed wyjściem pokazujmy, żeby nie było takiej ściemy, że wszyscy napiszemy co innego. I to był taki żarcik, a potem się okazało, że jednak jedna notatka powstała. <laughs> Pamiętam, Tomku, zajęło nam znalezienie, znalezienie winowajcy zajęło nam pół wieczoru, żeby dowiedzieć się, kto, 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 kto jednak napisał notatkę. To była bardzo urocza impreza.
to szybki, olbrzymi awans.
Tak, dwa tysiące piętnasty rok, to była impreza z okazji niewpuszczenia Janka Burego do Sejmu. Zabrakło mu pięćdziesięciu trzech głosów. Kiedyś Państwu może opowiemy, ale to było tak, te pięćdziesiąt trzy głosy to byliśmy na pewno my. Gdyby to było pięćset, to można byłoby dyskutować, ale pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy bierzemy na siebie, żebyście Państwo wiedzieli. Gdyby Jan Bury wiedział w roku dwa tysiące piętnastym, że zabraknie mu pięćdziesięciu trzech głosów, to by sobie przywiózł tysiąc, jakie tam pięć, Tomku, tysiąc pięćset by sobie przywiózł po prostu na autobusach, w furmankach, po prostu to, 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 on po prostu, yy, on uważał, że jego pobyt w Sejmie jest automatyczny.
Pięć autobusów to po prostu przyjechał. Głosów. Głosów.
On nie wiedział, że tam właśnie tam wylądowały specjaliści.
A to nie był automat, tylko automatą. Tak.
No właśnie, to, to tak. Do dziś pamiętam, szanowni Państwo, taką grę w Burego. Chodziłeś dookoła, straszny hit był wtedy na Podkarpaciu, takie w Monopolii, chodzisz dookoła posłem i zbierasz sztabki, sztabki złota dookoła, bo taki był ten.
Mhm.
To były takie fajne grepsy, na przykład oczywiście karta, idziesz do więzienia, cofasz się trzy kolejki, na przykład twój znajomy dziennikarz nagrał cię na wódce i zaniósł to do C B A. I przynajmniej Państwo, każdy z tych przypadków, uwierzcie nam, miał odbicie <laughs> w jakiś tam...
To była prawdziwa historia, tak.
Każda, to, to nie były wzięte przypadki z niczego. W każdym razie gra się, gra cieszyła się, no, była darmowa w sumie, cieszyła się wielkim powodzeniem na Podkarpaciu. Właśnie ostatnio na mnie pytano, czy nie
Ja myślę, żeby taką grę, Janku, zrobić, wiesz, odnośnie Nawrockiego, wiesz, idziesz do apartamentu miłości, czy wyłudzasz mieszkanie od, od, od dziadka, czy, czy później jakiś, jakiś tutaj kolejny, kolejny, wiesz, kolejne miejsce, bierzesz, bierzesz pod dziąsło, prawda, i robisz badania.
Wąsik z Kamińskim nagrali,
Gdzie zrobisz badania, jakie badania, w jakiej zamkniętej
Wąsik z Kamińskim nagrali ci Pegazu, Wąsik z Kamińskim nagrali ci Pegasusy i, i, po, i, po, i pokazali nagranie.
<laughs> Tak. Po co byłeś w Moskwie? No te, tego jest...
Cofasz się, cofasz, cofa, cofasz się pięć, cofasz się pięć kolejek.
Jarek, to fajna gra może być, naprawdę. Tak.
Szanowni Państwo, w każdym razie Szefernaker jest jednym, tak jak żeśmy powiedzieli w naszym poprzednim materiale, o, w jednym z poprzednich materiałów o kancelarii, że to jest jeden z nielicznych kompetentnych ludzi w kancelarii.
Przypominam, pamiętacie słynną historię, kiedy Jarosław Kaczyński no po prostu tak po ludzku wkopał, sprzedał Nawrockiego, bo Nawrocki, kiedy był wezwany na Nowogrodzką, to Nawrocki wyszedł i tak, no, tak jak był nauczony, i wsiadł do samochodu, mówi, o, pasów nie mam zapiętych, pasów. I że powiedział, że z nikim się nie widział. Nie widział, z nikim nie widział prezesa. No i Jarosław Kaczyński, tak jak to robił zawsze, powinien zrozumieć, wyszedł i powiedział, tak, widziałem się, może za dwie minuty się widziałem z Karolem Nawrockim, ale wtedy to była opcja, że Jarosław Kaczyński był tak zły, sądził, że Nawrocki nie ma żadnych szans. Nie wiedział, że ma takich dobrych rzeczywiście sprzymierzeńców jak Hołownia, który tam pomoże. No i, i nie wiedział, że tak świetnie pomoże Bodnar i tak świetnie pomoże Siemoniak. No i oczywiście pan prokurator krajowy. No tego, tego, tego nie wiedział Kaczyński. No i wtedy mówił, mówił o Nawrockim, powiedział tylko chwilę, że widział się z nim dwie minuty, ale o Szefernakerze to były całe peany. Świetny organizator, no ale wyszedł spod ręki jego no, człowieka, no, którego on stworzył, czyli pana Brudzińskiego. Rzeczywiście widać było wtedy, tak, wtedy, wtedy było widać ten, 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 ten autentyczną taką sympatię do pana Szefernakera i docenił jego zdolności organizacyjne. No później już się, później, później oczywiście on pana Szefernakera cały czas ceni, ale tutaj pan Szefernaker jednak robi tak, jak chce Nawrocki, to znaczy nie będzie miał wpływu na to, że Nawrocki będzie marginalizował Kaczyńskiego. Nie. Natomiast zwróćcie uwagę, Nawrocki rzeczywiście jest bardzo oszczędny, nawet przy tych konferencjach prasowych wychodzi rzecznik prasowy, on przychodzi, słucha, jedzie dalej, rozmawia. Świetny organizator. Ciekawe, no to rzeczywiście. Ja pamiętam, jak, jak zasilił M S W I A wtedy, kiedy między innymi był, znaczy kiedy, kiedy był COVID i widzieliśmy Szefernakera na tych konferencjach, wtedy, kiedy Wąsik występował na tych takich codziennych odprawach, był Wąsik i Wąsik zrobił to wrednie, po to, żeby widać było puste miejsce, gdzie nie ma Kamińskiego. No bo rano nie było nic w większości Kamińskiego i, wszystko, i był, był pan Szefernaker i, i Wąsik odbierał różne meldunki od wojewodów, od, od tego, w jaki sposób tu w Polsce się walczy z kowidem.
I, i, i to był ten czas, rzeczywiście Szefernaker był, był dobrym nabytkiem. No, to wtedy się to zaczęło.
On
Spodziewam się, że to jest jedna z, z takich, z takich e, dobrych nominacji dla Nawrockiego w kancelarii prezydenta.
Znaczy on ma jedną cechę jeszcze, która jest bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o PiS, to znaczy próba, jak w czasie kampanii wyborczej próbowałem znaleźć, dowiedzieć się o jego wrogach. I co się okazuje, facet pilnuje tego, żeby nie wchodzić po prostu tak, w konflikty, żeby się nie pozycjonować po prostu na e, tego.
Konflikt. No. Ich różnych frakcji pisowskich.
Tak, znaczy wiecie Państwo, bo tam no, no jest wiadomo, że na, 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 wiadomo, że Jojo, tak, Jojo Brudziński nie lubi się z na przykład z Sasinem, z tymi ludźmi.
Nasz to nie jest, no to jest jasne.
Nie jest jakaś wielka ten, na przykład są tam po prostu konflikty interesów, większe, mniejsze, na przykład Ziobro z Morawieckim to się wręcz nienawidzą. To już jest tam, tam wiecie Państwo, tam się mówiło o tym, że musiał uczestniczyć w tych, w posiedzeniach rządu Kaczyński. Zresztą, szanowni Państwo, nie wiem, czy pamiętacie, to było chyba jedna z najciekawszych historii w życiu, kiedy Morawiecki i Kaczyński razem występowali na posiedzeniu rządu i siedzieli obok siebie. Premier i wicepremier. To taki, taki dwugłowy smok. Natomiast on jest po prostu, tak jak powiedzieliśmy, jednym z nielicznych ludzi, który ma tam jakieś konkretne umiejętności. Nawrocki jest człowiekiem, któremu będzie trudno zbudować ten swój wielki obóz. Oni tam, myśmy dostali informację, trochę spaliliśmy im temat, pośmieliśmy się, że miał mieć zdjęcia na koniu. Tak oni chcieli, żeby tam był tak spozycjonowany jako Piłsudski, ponieważ się pośmieliśmy z tego na X-ie, to ktokolwiek, kto już tam próbował, myślał na ten temat, to już porzuca. Oni bardziej mają pomysł na kreację taką internetową, medialną, niż na opowieść, która no, będzie mogła się obronić. Wiecie Państwo, kiedy tworzono mit Piłsudskiego, no to były punkty zaczepienia. No, był internowany w Magdeburgu.
Był człowiekiem, który był zsyłany przez cara na zsyłki, był ileś tam razy zatrzymywany, represjonowany, wrzucany do szpitali psychiatrycznych. To, jakby to powiedzieć, było z czego rzeźbić. Karol Nawrocki nie ma takiego życiorysu. No, no, ja nie wiem, no, kombatanta z niego na skutek, że tak powiem, działań na statku miłości, to, to, to nie da rady z niego zrobić. Chociaż Tomek ma taki ulubiony dowcip o tym, jak jeden z jego kolega obudził się w latach osiemdziesiątych, późnych,
Nie, nie, w, w, na początku dziewięćdziesiątych już.
na początku dziewięćdziesiątych, tak. Ty to opowiedz, ty to opowiedz.
Policjant obudził się, tak, tak.
Tak, to ty opowiedz, bo ty to lepiej opowiadasz.
Kolega opowiadał, że obudził się, obudził się, bo i, i mówi, że już nie będzie nadużywał alkoholu, bo obudził się i byli w takiej znanej warszawskiej restauracji Kristal na tak zwane dopicie już i obudził się i tak, no, u boku jego była jakaś pani i on mówi tak, co on robił wczoraj, był w Kristalu, tańczył, były jakieś panie jeszcze i ta pani mówiła, że co, i to jest takie przykre, że była łączniczką w Powstaniu Warszawskim i on mówi, nie pije.
<laughs> To jest, to jest, to jest, więc, tak, więc mówię, że za to orderów, ale nie, za to, że za to, za to orderów nie, da, nie dają.
I, i poszedł, tak, rzeczywiście. I nic złego, no, życie, to wszystko życie jest, tak, wszystko życie jest. Tak, tak.
Za to orderów nie dają. Natomiast, więc nie ma przy tym, przy tym jak zbudować,
Tak. Żyje ten człowiek, pozdrawiam cię, to wesoły chłopak, naprawdę. Świetny fachowiec, tak.
więc za to orderów nie dają.
Mhm.
I nie ma na czym, przy Karolu Nawrockim nie ma na czym zbudować legendy. Jarosław Kaczyński kombinował, żeby jednego Lecha Wałęsę zastąpić drugim Lechem Kaczyńskim, jak się tak na zasadzie, że Lecha się podmieni za Lecha i że no tam były dwie rzeczy, na których chcieli zbudować wielkość Lecha Kaczyńskiego. Jedna to jest to słynne przemówienie rajd do e, Tbilisi. Tam ten wiekopomne przemówienie, tylko że on tam oprócz tego przemówienia, które rzeczywiście tam, bo wiecie Państwo, ja tylko wszystkim ludziom, którzy mają gęsie skórki, to ja przypominam, że jedno z takich przemówień, gdzie mogliśmy być tak, niektórzy twierdzą, dumni z tego, że Józef Beck tak, tak Niemcom powiedział, to takim świetnie powiedział, że potem straciliśmy połowę państwa, w tym nasze historyczne
sześć milionów obywateli.
tego, tego sześć milionów obywateli, byliśmy sześć lat pod zbrodniczą okupacją i pięćdziesiąt parę lat pod protektoratem sowieckim, więc jakby to powiedzieć, przypomina mi się, ja naprawdę
To było jeszcze w marcu, inaczej zadecydować. Tak.
to jest, to nawet w maju jeszcze można było coś robić. Natomiast, natomiast To mi się przypomina zawsze, ja, ja mam szereg postaci historycznych, które, które, które lubię, autentycznie polecam Pyrrusa, króla Epiru, który wygrał wielką bitwę walną z Rzymianami, rozgromił ich wojska, tylko problem polegał na tym, że no poniósł...
Hmm. Jeszcze jedno takie zwycięstwo.
Tak, ja powiedział, że to się wzięło Pyrrusowe zwycięstwo. Powiedział, że jest jedno takie zwycięstwo i nas nie ma. I, <laughs> i on, wiecie Państwo, to jest, to jest taka, to jest to, dlaczego, to jest to, czego nie, przyspo, nie, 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 nie przysporzyli, nie, nie, nie przy tego, to jest, nie, nie, nie zrozumieli panowie i z, agencji, z różnych agencji, że jak to, to jest, ja już nie pamiętam, kto to opisał, ja to czytałem
Tak. Ani politycznie, ani gospodarczo nie wygraliśmy wojny po prostu.
żadnej, ale nie, natomiast ja mówię o mm, geopolitycznie po latach okazało się, że Stalin nam zrobił dobrze, czyszcząc nam mniejszości narodowe i przesuwając nas na zachód.
Tak, tak.
Natomiast to jest, jakby to powiedzieć, to wyszło niechcący i to nie, jego zamysłem było skonfliktować nas po wsze czasy z Niemcami.
Nie miał takiego zamysłu. Nie.
Natomiast ja przeczytałem chyba po raz pierwszy Łysiaka, gdzie to było, że albo w wersji wilk, albo lis. Dlaczego wilk nie poluje na lisa? No bo obiad, życie jest ważniejsze niż obiad i to mniej więcej o to chodzi. W każdym razie tego wiele tych ludzi, którzy mówią, że w życiu tam państw najważniejszy jest honor. Nie, w życiu państw najważniejsze jest to, żeby ludzie, których masz pod opieką, przeżyli. Tomek i ja znaliśmy, Tomek bardziej, no bo jest z tych kilka lat wcześniejszych, to znał więcej tych ludzi, którzy przeżyli wojnę. Ja pamiętam mojego dziadka przed wojną, bardzo zamożnego człowieka, który po wojnie mi mówił, że ja to się cieszyłem, że moje dwoje dzieci przeżyło wojnę, żona przeżyła wojnę, że jak ja teraz wychodzę na ulicę, to wiem, że jest ogromna szansa, że wrócę, że wrócą moje dzieci, że nikt nie będzie robił łapanek, strzelał. Inna zupełnie perspektywa świata. I to jest też taka ciekawostka, jak należy postrzegać świata, nie pod hasłem wymachiwania szabelką i, przepraszam, krzyków Karola Nawrockiego. To się, te krzyki Karola Nawrockiego i budowana tym legendy, to, to się dobrze nie skończy, bo w każdym razie u Lecha Kaczyńskiego zbudowano to na tym wrzasku, na tym okrzyku, że dziś Gruzja, jutro kraje bałtyckie, Ukraina, a potem być może Polska, moja ojczyzna. I na tym, na, na tym i na fałszywym oskarżeniu Putina o to, że go się zamordo-, że on zamordował. Ja tylko przypomnę e, tą socjotechnikę nędzną pod hasłem to co Putin mógł mordować swoich obywateli za ten, za to, co po prostu, że tego, ale już Lecha Kaczyńskiego to nie mógł. No akurat mógł, tylko nie zrobił.
Ale po co? No po co? No nie miał po co.
Znaczy, powiem tak, no, no po prostu mógł,
Oni chcieli, oni chcieli go ośmieszyć, żeby nie wylądował, a, a, a nie go zabić. No, nie chcieli tego.
ale to w ogóle, to, to, to jest, powiem w ten sposób, to, to, że on po prostu wystartował i próbowali na siłę wylądować, to zresztą o tym będzie książka pana Arkadiusza Szczęsnego, którą w tym roku wyda, wydamy, to jest właśnie o tym, jak Jarosław Kaczyński, Lech Kaczyński i generał Andrzej Błasik doprowadzili do katastrofy smoleńskiej.
Tak.
Szanowni Państwo, kończąc, long story short, pan Szefernaker to jest jeden z nielicznych ludzi. Nawet paradoksalnie kompetentny jest Sławek Cenckiewicz, tylko że na funkcji, którą mu powierzono, będzie bardzo dużym obciążeniem dla po prostu Nawrockiego, bo jest facetem, który dopuścił się zdrady, tak jak mówiliśmy. To, to, że on nie ma wyobraźni, to go nie usprawiedliwia. To, że oni po prostu dla propagandy są w stanie po prostu wyjechać z dowolnym oskarżeniem, to jest trochę takie ośmieszające. <clears throat> Przypominam mądre słowa z czasów, kiedy jeszcze sam prowadził, chociaż konta internetowego nie było, bo tam się wszyscy śmieją, że panu Januszowi Korwin-Mikke konto prowadzi młoda żona. Może już nie tego, ale w relacji do niego to po prostu i to nie zawsze te mądre rzeczy, bo, bo niektórzy nie chcą wierzyć, że niektóre wpisy pochodzą od pana Janusza. On wtedy powiedział w połowie lat dziewięćdziesiątych, że po wystąpieniu Milczanowskiego, że jeżeli w Sejmie oskarżającemu o zdradę Oleksy, Józefa Oleksego premiera, powiedział, że są dwa wyjścia z tej sytuacji. Albo do więzienia idzie Oleksy jako rosyjski szpieg, albo do więzienia idzie Milczanowski za to, że go pomówił.
Idzie Milczanowski jako kłamca.
I innego wyjścia, żeby Polska była poważnym państwem, nie ma. No potem się okazało, że, że jest czyli Polska nie jest poważnym państwem, no bo po prostu jeden powiedział, drugi powiedział, że tego, no i panowie się rozeszli do domu i, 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 i to tak, i, to zosta- i tak zostaliśmy, czyli że można po prostu wywalić tego typu brednie i tego.
Jest. Tak zostaliśmy, tak.
I Cenckiewicz jest wychowany na tego typu rzeczach, że można pisać najgorsze brednie, bo każdy kamień rzucony w rozgrywce politycznej jest dopuszczalny.
Ma swoją wartość, tak.
Nie jest, nie jest dopuszczalny, Sławku. Nie można ujawniać planów, szczególnie, że jest to kompletnie nieuczciwe. Jeszcze raz, wiecie Państwo, te plany były też akceptowane i przez Jarosława, i przez Lecha, bo my nie mamy innych. Myśmy, wiecie Państwo, ostatnio widziałem analizę. Ta, ten zakwestionowany przez nich plan zakładał użycie siedemdziesiąt pięć procent polskich sił do obrony po prostu tego terytorium wschodniego. siedemdziesiąt pięć procent pozostałe było rezerwą strategiczną, która miała trzymać jakikolwiek opór do, do czasu przybycia sojuszników z NATO. W każdym razie takie rzeczy, które oni robią, to jest to, jest, to podrywa, bo oni nam, wiecie Państwo, to jednym z największych, rozbawiła nas historia, urzekła nas ta historia, że oto na zawiązał się jakiś sojusz pomiędzy ludźmi Siemoniaka i kancelarią Nawrockiego, żeby zrobić spokój z Pińskim i Szwejgiertem. Ludzie, no jaki musiałby się zawiązać sojusz? Przecież my cały czas mówimy, że, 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 że my cały czas mówimy, że Siemoniak patronuje pisowskiej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i chroni pisowskie C B A.
Jeszcze raz, bo podwójny sojusz jeszcze.
To jaki sojusz mieli zawiązać? No oni od początku do końca są sojusznikami. No ty, mo, mo, tylko i wyłącznie mogą udowodnić to, o czym mówimy, że po prostu zajmują się ochroną pisowskich interesów. Szanowni Państwo, Więzień C B A, polecam cały czas, nasza książka naprawdę mocna. Jeszcze raz przypominam o audycie. To jest książka o tym, jak PiS próbował kraść legalnie. To nie są cyferki, to jest po prostu bardzo mądra, dowcipna książka, smutna, że tego, wiecie Państwo, gdyby tylko ukarać te przestępstwa, które tutaj byśmy, tutaj są opisane, pisowskie, to byśmy mieli, szanowni Państwo, PiS na poziomie dwudziestu pięciu punktów maksymalnie, może mniej. To jest jedyne, co, czego potrzebujemy. Ja jeszcze, szanowni Państwo, przypomnę o książce mojego syna, Paweł Piński, Niezwykłe historie, sześć dziewięć lat. Książka jest dostępna na stronie hognot kropka p l i w naszym punkcie kontaktowym na Puławskiej jedenaście, A K Księgarnia, szanowni Państwo, ale oczywiście Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego po prostu dzieli.
L K, L K.
Ale ty, wy opatentowaliście tam, że tam są trzy wyjścia, znaczy dwa wyjścia, oprócz tego jest jedno wejście i dwa wyjścia z księgarni. To już zrobiliście, czy jeszcze nie?
Wiedzą, Janku, oni dokładnie wiedzą. Grunt, że jest blisko.
Tak?
Grunt, że jest blisko.
To jeszcze nie. Ale nie, no bo, bo, bo to jest tak, że ja myślę, że pan pułkownik Wroński powinien wchodzić jednymi drzwiami, wychodzić drugimi i w ten sposób.
Gdzie idziesz, księgarnia? Mam tutaj.
No, ale
I już.
Tomku.
Nie wiem, czy wrócę. <laughs> Tak. Panie Jarosławie, naprawdę kawał zbędnej roboty przed dwudziestym siódmym, przed Radą Gabinetową, przygotowanie jakiegoś konspektu. Nawrocki to do kosza wyrzuci. No ale róbcie, no, no, no róbcie, naprawdę. Oni mają swój pomysł, będą według swojego schematu przepisywali, przepytywali, próbowali tam różne rzeczy robić ministrom z rząd, z rządu Donalda Tuska. Pańskie pomysły nawet ty-, tylko dlatego, że to są pańskie, no łagodnie mówiąc, nawet w innej kolejności będą podane i, i tutaj nie może pan mówić, że pan ma jakiś wpływ. Po złości panu zrobią inaczej. Panie Jarosławie, nie, naprawdę, szkoda czasu, ale niech pan robi. Do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia.